Witam, z tej strony Manaick, wracamy do naszej szalonej trójki, zupełnie przypadkiem połączonych przez jakiś magiczny artefakt. Jak widzicie, wyszliśmy na otwartą przestrzeń. Jest jasno, jest kolorowo, jest soczyście. Idziemy dalej zdobywać świat. Mam nadzieję, że świat się nie będzie za bardzo opierać. Tutaj może coś do zdobycia mamy. Dobra. Powiedzmy, że wiemy, co robimy. Wow! Tutaj chciałem wejść, dobra. Uff. Dobra, ledwo przeżyliśmy, to może zmienimy postać. O, jakiś taran mamy. Bip. Gincie! Sio! Sio, nie chcemy was tu. Ktoś jeszcze? Czy on zginął od tarana? Przynajmniej tak to wyglądało. Jakbym dostał. <laughs> To jest piękne. To było po prostu epic, epic. O! Drobna ścina, nie wiem dlaczego. Ale to było epic. Epickie normalnie. Piękne. It's piękne, it's beautiful. A tu chyba nic nie mamy. Zbierać. Giń. Oszczy. Oż. Prrr. Szalony. Tam gdzieś jest. Dostał? Dostał, tylko czy zginął? Zginął teraz. Dobra, ryzykujemy? Dobra, zaryzykowaliśmy, opłaciło się. I drugie też się opłaciło.
Tylko teraz jak wrócić tam na górę, tak żeby... O, spokojnie. Ty, ale my tu nie możemy wskoczyć? Możemy wskoczyć. Mhm. Może my nawet tu mieliśmy wskoczyć? Nie wiem, zobaczmy. Płyńmy, płyńmy. Row, row, row the boat. Jakoś tak to szło. Tak, my tu mieliśmy płynąć. Lol. No tak, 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 tak. Oczywiście, oczywiście. Pułapki pod wodą. No bo jak żeby inaczej. No. A my pewnie od tamtej strony mieliśmy to zniszczyć jakoś. A. Nie pluj do mnie! Co cię porypało? Pluć będzie. O! Ja chyba tam widziałem. Tutaj gdzieś? Czy mi się udało? A, kolejny, który będzie pluć. Tu. Aha, czyli ja to mogę widzieć, ale to nic nie, nic za bardzo nie zmienia. Hmm. Mhm. Ależ... Zagadka? Oż ty! Normalnie. Chodź tu, bo ty jesteś tutaj od skakania, jakby bardziej. Mario byłby z ciebie dumny. Idealnie. Pajączek? Pajączek? Pajączek. O, jeszcze pajączek. Oszczy. No super, że w ogóle nie widziałem tego pajączka. A la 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 la. Mm, dobra. I tak docelowo musiałbym tu zejść, ale... No, tu jeszcze coś było. No. Dobra. Buduj tutaj.
No, nie skoczysz tu? Skoczysz. No, nie wierzę. Mm. No, trochę się... No, zejść trochę na dół. O, idealnie. To nie jest skrzynka. Nie, nie, nie chcę znowu jakiejś skrzynki. No, zobaczmy. Nie, nie zjadę dalej. No, a może to o to tu chodzi. Pokaż. O, widzicie. Od razu, jak pięknie. No, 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 proszę mnie nie miażdżyć. No to co, wychodzimy tylko tutaj, gdzie byliśmy? Tu nic nie ma? Wychodzi, że nie. <clears throat> No to nas zrobili. My się staramy. A, nie, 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 nie. Pewnie chodziło o to, żeby to po prostu tu przesunąć. O, o to chodziło. Uważaj za tobą. O, pajączek, teraz cię widzę. No, może ustaw normalne strzały. O, ciebie też widzę. Bum. Jeszcze raz. Ciebie rozbujamy. O, kolejny pajączek. Ciekawe, czy pajączek dostanie? Nie, pajączek nie dostanie. Aj, popsułem. No, do góry. Giń. Pajączek, nie pluj. Dobra. No, tutaj mam trochę magii, która nam w ogóle nie jest potrzebna. Tam gdzieś jesteś. Idealnie. No. Tutaj rozbujaj się. No, rozbuj... No. Czy tylko mi się wydawało, że one przelatywały przez ten pal? Mam nadzieję, że... że tylko mi. Gdzie tyłem do mnie?
Widzisz, było tyłem stać. Idziemy dalej. Kto mi się tu pojawi? O, tu będzie coś niedobrego pewnie. No właśnie, wiedziałem. Oż wy. Oż ty. No. Ja tu zginę. Albo i nie zginę. O ja nie chciałem tego podnosić. Jak on tu? O. Lol. No to odkryliśmy właśnie nową rzecz. Czy tam ktoś był? Tak, tam ktoś był. O, level up. Mm, i... No, tu już mamy trzy. No to już mamy cztery. Mm. A, tutaj szybciej strzelamy. Tutaj lepszy młotek nie. No to damy te lepsze rękawice. Jak już podnieśliśmy raz, to niech będzie. Podniesiemy i raz kilka jeszcze razy. No. B H P przede wszystkim. No. Ciekawe, czy tutaj jest skrzynka? Nie, nie ma. Dobra. Pięknie. Idziemy dalej. Mm. Magia. Teraz tylko jak się tam dostać. Dobra, gdzieś się dostałem. Gincie. Te szkielety raczej nie zostają, nie zostaną Himalajstami, nie? Tak trochę im, jakby to powiedzieć, nie używając brutalnych słów. Hmm. To nie ich flow, niech żyje Fate. Ja chcę Mirror's Edge'a dwójkę. No chyba cię porwało. No ta, ta, ta. I co jeszcze? A ty co? Myślisz, że co?
Jeszcze coś? Bo widziałem, że tutaj to chyba oni sobie więcej psuli. Tu coś jest? Nie, chyba nie. Jappa! No to, żem strzelił, to niech mi... No a, jedną, jedną, jedną. No, zniszczony, dobra. Mhm. Jak my się teraz mamy tam dostać? Tu się gdzieś dostaniemy. Tu sobie znajdziemy Experience Orba. E, ale jak tam się dostać? Hmm, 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 hmm. A to możemy przenieść? Możemy, możemy przeciągnąć. Hmm, to chyba o to chodzi. A, ale trzeba by zerwać. A, S M S a dostałem, przepraszam. Hmm. O, widzicie? Da się. No i... A ty gdzie? Uspokój się tam. Chodźcie tu. Beczułki. Tak. Oczywiście standardowo, jakbym chciał rzucić. O, tutaj pięknie. O, o, mój, o moją głowę to się pięknie obiło, ale jakbym chciał rzucić czy coś. Nie choja. No to. Ja bym się załatwił. A, dalej się nie da pociągnąć. To chodź tu, niszczycielko. Zobaczmy, czy to wyjdzie. Wyszło. I realnie, normalnie jesteśmy. Chyba niezbyt rozgarnięty ten przeciwnik. Też odnosicie takie wrażenie? Że tak trochę jakby mu brakowało z dwudziestu klepek? Mhm. Mhm. Dobra. A... Nie. Nie. Mm, jak się tam dostać?
Z tego poziomu niby się mogę dostać. Ale tutaj to już będzie za nisko, nie? Co to było? Co to? O! Co to było? Jakiś błąd. Cholera, szkoda, że go nie wykorzystałem. Lol. Lol, po prostu lol. Dobra, może zostawmy to, bo boję się, że zrobimy sobie krzywdę. Eee, church. No to pięknie. To było piękne. A ciekawe, czy skrzynka się w tym utrzyma? Utrzyma się. Nie taki straszny kwas, jak go malują. Tak, tak, tak. Postrzelacie sobie do mnie. Ja w tym czasie was trochę polewam. Wow, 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 wow. Nie, nie, nie. Tak, tak, tak. Bardzo śmieszne. Serduszko w kwasie. <laughs> Tak, może to jednak nie był taki zły pomysł je zebrać. Mm, stój. Kurde. Telefon. A, jak się ktoś uprze, to się uprze. Nie spadaj, nie spadaj. Aj, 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 aj. Może jeszcze jedno takie małe zrobimy? A, nie, nie trzeba było, udało się zebrać. Dobra. Dobra. Idziemy dalej. Kolejna kładka. O, patrzcie. W ten sposób też go zabiję. G. Kurde. Aj. Idealnie, po prostu no. Idealnie. Ustaw tutaj.
No nie wierzę. Kurde, dlaczego nie mogę go tam dorwać? Dobra, idziemy dalej. Mm, tym razem idziemy do góry. Przydałby się jakiś punkt odrodzenia. No. Dobra, udało się. A, po, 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 po. Tam chyba nie doskoczymy, nie? A to będzie za krótkie? Mm, chyba tak. Nie, da się zrobić odpowiednio długie, okej. Mm. Dobra, idziemy dalej. A, jeszcze walczymy. Giń. Ty też giń. Dobrze. Aż ty, nie w tą stronę się odwróciłem. Dobra. No szkur... No, jakim cudem mnie dorwał? Mhm, coś widzę, że zaraz zginę. A, jeszcze łucznik, no pewnie. O, skrzynka. Tego się spodziewałem mniej niż hiszpańskiej inkwizycji. Red Masteron. Co to jest? Jakieś serduszko? Tu, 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 tu. Mm, nie, to damy to rycerzowi. Gincie! Dobra. Hop, hop, hop. Normalnie Mario jak nic. Czyżby koniec planszy, bo takie schody? No to wychodzi, że coś tutaj się zbliża. O, jakiś skarb.
No, czegoś tu szukaliśmy. Czegoś chyba, żeby uwolnić nas od... Mm, od trójcy, od tego artefaktu, żeby nas rozdzielić. I to tu miało być, ale tego nie ma.
Light brighter than
No, to tyle na dzisiaj. Skończy, schodzimy do jakiejś kopalni.
not too long ago, an earthquake had rocked the pedestal, destroying the shrine that surrounded the artifact's body.
Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Mimo próby dobicia się kogoś do mnie. Także podobało się, łapka w górę.
The charms that had protected the third artifact destroyed.
Nie podobało się, łapka w dół jak najbardziej. Od tego są, ale poprzyjcie to komentarzem, co należy zmienić.
Even worse, it was paired with the artifact
Nie hejtujcie za samą grę. Dobra, niepotrzebnie tego użyłem, to był chyba pierwszy raz użyty ten wyraz na moim kanale.
Without the artifact's soul of righteousness, the power of the artifacts became twisted and brought to life creatures of bones and dust capable of moving, flesh.
Chrzanić to. Chcecie więcej tego typu odcinków? Chcecie zobaczyć, co innego nagrywam? Zapraszam na mój kanał, zapraszam do kliknięcia subskrypcji. Ode mnie na dzisiaj tyle, także see you!